Witajcie, jak zapytałbym was o najbardziej fascynującego dinozaura, który kiedykolwiek chodził po ziemi, wielu z was zapewne powiedziałoby, że był nim Tyranozaur Rex. I nie ma co się dziwić. Te bydle pojawiło się na Ziemi około 66 milionów lat temu i panowało przez 2,4 miliona lat. W większości do jego popularności przyczyniły się filmy takie jak Park Jurajski, Zaginiony Świat, Park Jurajski 3, Jurassic World, Upadłe Królestwo i Dominion. Oczywiście nawet bez tych filmów Tyranozaur Rex jest naprawdę fascynujący. Miał potężne ugryzień, od 8000 do nawet 13 tysięcy newtonów. Dla porównania żarłacz biały ma niecałe 20 tysięcy newtonów. T-Rex osiągał od 11 do 12,8 metrów długości i ważył przy tym około 5 do 10 ton. Zamieszkiwał obszary dzisiejszej Kanady i Stanów Zjednoczonych. Chyba wiadomo, że był mięsożercą i polował na inne dinozaury. T-Rex miał niezwykle czuły węch, co pozwalało mu na tropienie swojej potencjalnej ofiary. Zauważyłem, że niektórzy sądzą, że T-Rex był padlinożercą, co jest raczej błędne, ponieważ jego szczęki były przystosowane do miażdżenia i wyrywania mięsa. A w przypadku padliny raczej tak potężna broń nie byłaby mu potrzebna. Co zaskakujące, tyranozaur najprawdopodobniej miał pióra, co prawda nie miał ich na całym ciele, tylko w okolicach grzbietu i możliwe, że rąk, z których to co niektórzy się śmieją, bo są bardzo małe jak na tak ogromnego drapieżnika. Ale zapewne miały swoją istotną funkcję.